Te dwa filmy z Kylianem Mbappé stały się ostatnio wiralami. Jeden z nich jest naprawdę dziwny. Zaobserwuj po więcej piłkarskiego info. Jeszcze niedawno między Kylianem Mbappé i Paris Saint-Germain toczył się spór przed sądem o duże pieniądze. Zawodnik domagał się od klubu zaległych 55 milionów euro oraz zarzucał byłemu pracodawcy mobbing, m.in. dlatego, że w 2023 roku Francuz został posadzony na ławkę, aby wywrzeć na nim presję o przedłużenie kontraktu. Drugi z braci Mbappé, Ethan, niedawno zmienił Paris Saint-Germain na Lille i stając naprzeciwko byłego klubu obu panów, zdobył bramkę w końcówce na wagę remisu. Wszystko z trybun śledził starszy brat, a Ethan zacelebrował bramkę właśnie w stylu zawodnika Realu Madryt. Kibice uznali to za małą zemstę braci Mbappé na Paris Saint-Germain. Ostatnio po sieci krąży również śmieszny i w sumie dziwny filmik Kyliana, który obściskuje się z kolegą z drużyny Brahimem Diazem i gdy piłkarz widzi, że jest nagrywany, dziwnie reaguje, jak gdyby zrobił coś niedozwolonego. Film szybko stał się wiralem i internauci oczywiście snują różne domysły. Jak myślicie, czy Francuz ma coś na sumieniu?